<clears throat> Dobra, jestem, kontynuujemy. <clears throat> Przepraszam. Cele misji. Teraz właśnie wjeżdżamy do miasta i zaczyna się fajny myk. Będzie super, moi państwo, będzie super. To jest jedna z moich ulubionych misji. Mam, nie, wiecie co? Chociaż nie, dobra. Albo nie, wiecie, bo mam takie dziwne wrażenie, że będzie trochę za jasno. <clears throat> Dobra, już jest lepiej. Jest super ta misja, moi państwo.
Glad you could make it, Baker. There's some British POWs in that fort.
W tej fortecy jest uwięziony jakiś brytyjski oddział. To już jest trochę trudniejsze.
We need you to lead a squad inside, free those Brits, and then take control of the fort.
Fajną masz maskę, synku. Ja też taką mam. Byś prowadził kilku żołnierzy, uwolnił to Brytyjczyk, przejął kontrolę nad fortem.
After that, you can meet up with our man on the inside, Klaus Knepper.
Następnie masz Klaus jest tajnym agentem, który może...
Klaus is an undercover agent that can get you to the fort without going through extra people.
No właśnie, tutaj się zaczyna element szpiegowski, który niezbyt lubię w medalu, bo jest trochę niedopracowany i trudny.
Looks like the rescue team is getting into their boats now.
I we mnie wzbudza adrenalinę.
Will lead you to the boats.
To jest Kapral Flitz, bardzo się cieszę kapralu. Ruszamy za kapralem i teraz tak, to jest, o ile się nie mylę... O, to już chyba po kapralu. No przykro mi bardzo. Ej, ale łódka ja... O, chwila, moi państwo, rodzice wracają. Dobra, jestem już. Oczywiście przyjechali rodzice, już mam bulwersa. A, tam są nasze łodzie ratunkowe. Szczęśliwie przekrocz kanał. Fajna nazwa, nie ma wata. Dobra, wbijamy tu. Ło! Ale ryj. Jedziesz, malina, ciągniesz. Kiedy trzymam wiosła, ja mam strzelać, tak? Ja mam strzelać, ja kilos 53 mam strzelać do skopów. Z przyjemnością, skarbie, z przyjemnością. No, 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 no. Wiosłuj, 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 przekraczamy ten kanał. To się jakoś nazywa, nie wiem, czy to jest kanał... Kurde, nie wiem, czy to nie jest przypadkiem Egipt. Nie zagwarantuję wam tego, ale tak mi się jakoś kojarzy. Dobra, wbijamy. Czy ja mam dwójkę? Jeszcze mam coś? Nie mam, mam tylko to, ale głupie. Jak ja mam sobie bez tego poradzić? O, to jest właśnie fajny motyw. Bum, bum, bum. Idziemy dalej, strzelamy w szkopu, żeby już nam nie zabijali następnych przekraczających. A, tu mam podłożyć ładunek. Ja kiedyś pamiętam, że nie wiedziałem, co trzeba zrobić. I się tak błąkałem. <clears throat> Potem... Chwila, jak to się nazywało? Bizert Kanal. Kanał Bizert. Nie, to chyba nie jest Egipt. <laughs> To raczej nie. Ale Północna Afryka to by się zgadzało. To są właśnie ci, co mamy ich uwolnić. Dzień dobry. Co pokazuje? Pokaż to jeszcze raz. Show me again. A dupa nie pokaże. Aha, że tutaj stoi szkop. No to nie musisz mi mówić.
It's about time you Yanks showed up. You've been raising a bloody racket all morning.
Wy, Jankesie, lubicie już... Nie mów do mnie, Jankesie, bo jestem dumnym Polakiem. Otwieramy. Co tutaj jest? No, wychodzimy, skarbie. No wy też, wy też. Dobra. Brytyjczycy, bierzcie to, co macie brać, a ja robię save'a. Teraz postaramy się, żeby to jak najpóźniej zginęło. To, co widzicie obecnie, to są Brytyjczycy.
O, to są właśnie już powoli Włochy. To są członkowie włoskiej armii, którzy mają coś takiego jak kolty. Nie, czy nie kolty, chociaż nie kolty chyba, rewolwery, przepraszam. Oni mają rewolwery. Rewolwery to jest bardzo ciekawa broń. Zresztą moja ulubiona z małych, zaraz po Lugerze. I tutaj już się zaczyna zabawa. Trzeba się trochę postarać. Ci Włosi wcale nie są tacy... O, a tutaj jest SS-man. Miło. Miło takich wspomnieć starych druhów. Nie strzelaj do moich Włochów, przyjaciół Włochów. Znaczy przyjaciół Włochów. Wróć, przyjaciół Brytyjczyków. A Brytyjczycy przez całą wojnę mieli jeden i ten sam mundur, cholera. W lądowaniu... O kurde, nie ma. Nie ma już czym strzelać. Nie ma czym strzelać. A no tak, pamiętam, że ostatnio cierpiałem tutaj na brak amunicji. Ostatnio jak grałem, nie? Bo widzicie, oni tak jakby nie zostawiają. Dobra, mam Lugera. Hej ty! To nie jest Luger, to jest Walter. To właśnie jest bardzo dużo nowych rodzajów broni. Czy on żyje? Strzeliłem w niego kilka kulek. Co ma być? Wróć, sejwik. Bardzo dużo nowych rodzajów broni, także zobaczycie sobie i z włoskiego elementarza. Kurde, nie umiem znaleźć słów przez tych Brytyjczyków, bo mi strzelają za duchem. Na ziemię. Co już nie ma? Biedak się wykrwawia. O, to mu ukrócimy męki, przecież nie będziemy tacy chamscy. Ktoś mi rzucił granata. Chwileczkę, sejwik. Tu się zaczyna naprawdę ciężko. Jak nie będziemy uważać z tym moim gadulstwem, to tak jest dziwacznie. Wszędzie krew, ludzie kochani, wszędzie krew. Leje się krew, płynie jak rzeka. Dobra. Ale powiem wam szczerze, że całkiem udane są te włoskie jednostki. Podobają mi się. Zobaczycie jeszcze potem, bo ogólnie ta gra się składa... Tak, pierwszy to jest właśnie ta przełęcz Catherine, czyli operacja Torchlight, czyli to co w pierwszej misji, nie? W pierwszej części Medal of Honor Allied Assault. Druga to jest bodajże lądowanie na Sycylii, o ile się nie mylę. Chociaż nie wiem. Nie chcę was wprowadzać w błąd. Cholewcia, nie mam już czym strzelać, moi panowie i panie. I co ja teraz zrobię? Nie, dobra, mamy jeszcze trochę amunicji do tego. No bigo! O, dobrze, Hans. Znaczy Hans. Jak go nazwiemy Brytyjczyków? Nazwiemy go John. Dobrze, Johnny. Tak trzymać. Padaj na podłogę, kiedy wchodzę. I ty też, niemiecki oficerze. Ije, ale fajnie. Widzieliście, to się leje z tego. Się leje woda. Ale czemu w konserwach jest woda? No dobra. SMG, uważaj! Skarbie, żyjesz? Żyję, dobra. Ja przepraszam, że tak do wszystkich mówię skarbie, ale tak mi się jakoś przyzwyczaiło, nie wiem.
Jakiś taki dziwny nawyk mam teraz. O Jezu, ile was tu, Niemcy i Włochy. Teraz już nie mogę mówić Achtung, Szwaby czy coś takiego, bo już grają, w grę wchodzą Niemcy, nie? Znaczy, <laughs> Boże, jak ja dzisiaj dziwnie mówię. W grę wchodzą Włosi. I teraz już musimy mówić inaczej. Makaroniarze i Niemcy. Witam was wszystkich bardzo serdecznie. Tu kilos53 i biorę apteczkę. Gdzie biegosz, ty włoska piechoto? I tak nam dobrze idzie, bo ostatni raz, jak pamiętam, to jak grałem, to już straciłem wszystkich członków załogi. A tak to mam jeszcze dwóch. To jest fajne właśnie, że jak w niego... A nie, myślałem, że jak w niego strzelicie, to krew leci, no ale dobra. Nie wymagajmy od tej gry tak dużo. A nie, wróć. Teraz chyba musimy z góry trochę do nich nawalać. Albo nie, zejdziemy nawet na dół. Ale czy my nie zrobiliśmy błędnego koła? Aha, ogólnie mam zdobyć... O kurde, granat mi tu, granata Patrinkę, Stein Hand Grenade mi rzucili, no. Jak oni śmią. Nie mogę. Kurde, mam za mało ammo. Jak to wszystko załatwić? Dobra, mam trochę do Garanda. No fucking shit. Co wy sobie myślicie z góry? My na dole też ludzie. Kurde, ile ich tam muszę... Jeszcze raz save. Cały czas mi ktoś z góry rzuca granata. Dobra, gra została zachowana. Pięknie. Zdobyliśmy fortecę. Okej, jestem już z powrotem. Tak, jestem? Dobrze, jestem. Szybko trzeba amunicję. Amunicję, bierz amunicję. Jeszcze ciebie muszę zdobyć. Znaczy zdobyć, ciebie muszę pokonać. Ej, nie wiem, zdaje mi się, że... Cholera. Zdaje mi się, że chodzimy w kółko. <laughs> Nie wiem, to chyba takie chybne wrażenie. Ale ogólnie mam zdobyć fortecę, tak? Czyli gdzieś tu muszą być jeszcze przeciwnicy. Rozumiem aluzję. I'm waiting for you. Dupa. Nikogo nie ma. Nikogo nie ma w domu. Wszystko pozamykane. Jeszcze raz save. Co za ludzie. Dokończymy tę misję i zrobimy przerwę. Jakie głupie. Wszyscy już przecież pozdychali. Co wy chcecie?
Looks like we got this place under control, old chap. We'll keep this area secure.
Co?
You better
Synku, o co ci kaman? Dostałem berettę? Jaką berettę? Chciałem rewolwer, na Boga. Idiotyzm. Odnajdź Klausa Knejfra. Nie, czekajcie. Już za późno, już za późno. Ale byłem blisko. Chociaż nie, może się jeszcze uda jakoś to ogarnąć. Za długo czekałem, za długo. Rozwal tę skrzynkę. Rozwal ciężarówkę. Pięknie wybuchła. Wracaj tu, Deutschu. Sam tego chciałeś, syneczku.
Nie lubię tej beretty, bo się zacina. Znaczy, nie wiem, czy się zacina, ale ona tak po prostu dziwacznie strzela. Okej, weźmy sobie zdrowie. Gra zachowana, wszystko zachowane. Jeszcze tutaj amunicję, jeszcze to. I co teraz? Odnajdź Klausa Kneflera. Knefler mi się trochę kojarzy z Gessler. <laughs> Nie mam pojęcia dlaczego, ale... Dobra, teraz tak. Gdzie jest Klaus? Klaus, otwórz drzwi. Ale jazda. Już fajnie jakby się nazywał Hans, nie? Jaka by była polewa. Bym go nazywał Hans, nie? I to by było fajne. Tylko jakbym nazwał innych Niemców? Oto jest pytanie. Dobra, tu była właśnie główna baza ochrony. To jest właśnie nowość, że możemy obsługiwać moździerzami. Moździerze ogólnie, nie? A to wcale nie jest łatwa sprawa, co zresztą zobaczycie w późniejszych misjach. Bo z tego co pamiętam, właśnie poległem na misji z moździerzami. Jak ktoś wie i ktoś grał, to będzie wiedział, o jaką misję chodzi pewnie. Ja już nie pamiętam, ale... O, to jest właśnie House. House, <laughs> Knau, Jezus, Klaus, dobra.
You're Sergeant Baker, no? My Allied control said to expect in America.
No, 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 ja jestem Amerykaninem, ty jesteś House'em.
The Germans are onto the train, headed north towards Pointe Carrière.
Klausem.
Unfortunately, that's exactly where we need to go.
A, to miło.
I'm working on securing us transport. Follow me and stay quiet.
Okej. Tu teraz też jest bardzo ciężka misja, bardzo ciężka chwila w tej oto misji. No ale dobra. Musimy być cicho, to jest przede wszystkim trudne.
Stop here.
Dobra, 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 spoko, spoko, spoko. Nie musisz mi dwa razy powtarzać, House. <laughs> Kurde, no nie mogę go inaczej nazwać. Klaus. Przepraszam. Ja kiedyś zrobiłem tak, że strzeliłem trochę w tych Niemców i nie wyszło to dobrze na moje zdrowie i na zdrowie Klausa. Okej, Klaus, ruszamy.
Okay, let's go.
Dobra, dawaj. Ale szybko, bo tam jeszcze Deutsche idą, no. Yeah, wczujcie się, moi państwo i panowie. <laughs> Kurde, moi państwo, dobrze powiedziałem. Chciałem powiedzieć moi państwo i panowie. Tak kiedyś zrobiłem, jak o Sobera się śmialiśmy kiedyś. Znaczy, śmialiśmy się, no wiecie, my tak sobie...
Not yet.
Jeszcze nie, dobra, dobra. Oj, oj, oj. Ale byłem blisko. Albo dobra, nie mówię tego o Oberze, bo się może obrazić. Dobra, tu trzeba się schować. Co jest House? No i kurde, Klaus!
Not yet.
Muszę się nauczyć. Bum, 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 bum. To chyba są jedne i te same transportowce. My tak właśnie... No to tak, bo on powiedział, że zmierzamy do tego samego punktu, gdzie Niemcy. Już?
Now, hurry!
Dobra, lecę. Szybko, Klaus. Czuję ich oddech na plecach. A nie, to tylko Klaus. Okej. Klaus ma dziwną fryzurę. Trochę jak mój chrzestny. Dobra, Klaus, co teraz? Skarbie, co teraz?
There's our truck. Now we need some sort of disguises. I have
O nie, teraz się zaczyna. Sejwik.
some passports, but we...
Żadny Einglingli. Uciekaj, uciekaj, Karl. Dobra, nazwijmy go Karl. Uciekaj, Karl, uciekaj, gonią nas. No i nas znaleźli, cholera. Biegnij, biegnij szybko. Hans, znaczy Klaus, Karl, Haus, nie wiem. Do góry, do góry, do góry, do góry. No, biegnij, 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 skarbie. Leć. Karl, leć. Karl, Klaus, Hans, Haus. Co teraz?
The door is locked. Scheiße. Hold them off.
Dobra, spokojnie, potrzebuję 30 sekund, ja potrzebuję godziny, żeby zapisać.
I need 30 seconds.
Okej. I teraz musimy chronić Klausa. Klausa? Dobrze powiedziałem, czy Karla? Już nie wiem. Już się pogubiłem. I teraz będziemy zapisywać bardzo często. Bo mówię wam, że to wcale nie jest takie łatwe. Bo Klausa łatwo można zabić. Ale chyba znalazłem dobrą, dobrą miejscówę. Ostatnio stałem tam gdzieś i się kryłem za beczkami, a to wcale nie... Jak to się... Co? A, zła miejscówa. <laughs> Replay, please. Się nie skapłem. Sorry, Klaus. To się więcej nie powtórzy. Nie. Spokojnie. Strzelaj we mnie, nie w Klausa. Nie ale dobra, żartowałem, strzelaj w Klausa. Cholera. Szybko, Klaus. Nie daję rady. Nie ma ammo, nie ma ammo. To nie do wiary. Klaus. Szybko, Klause. Klaus, schnell. O nie, nie zasłonię Klausa własną piersią. Klaus już po nas. Trzymaj się, Klaus. <laughs> No przepraszam, Klaus, ale to nie, to wiesz, to tak nie miało wyglądać. No ale on już zdążył. Ale spokojnie, Klaus. Mówię ci, że mam wszystko pod kontrolą, skarbie. Nie, tylko nie to. I ty też nie. Nie. Nie, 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 nie. No to jest nie fair. Ja już nie mam z czego strzelać. Co ja mam zrobić? Za głupia gra. Z czego mam strzelać do cholery? Shit. Daj mi ammo. To z czego mam strzelać? Ale serio, ja mówię. Mam granaty? Cokolwiek? Mam granaty. Dobra, Klaus, spokojnie damy radę. O, nie, nie, chyba się nie zaliczyło. A, dobra. Co za głupia gra. Jestem zbulwersowany. Wracaj tu. No i skąd ja mam brać ten?
Uciekaj, bo ja też rzucę granata. Wszystkim wam rzucę granaty. Łap granata. No, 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 no. I co? Co teraz powiesz? Jak to Klaus nie żyje? Ty draniu. <laughs> Kurde, ale jazda, mówiłem, to jest cholernie ciężkie. Muszę oszczędzać amunicję jak... Łap granata. I ty też. You too, bitch. I tam też. <laughs> Hi, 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 ale oni fajnie biegają. Dobra. Nie, jest jakaś chora gra, z czego ja mam strzelać? Idiotyzm. Klaus nie żyje, ja nie żyję, wszyscy nie żyją. Super. Pyk, granat. Boże, jak oni fajnie biegają. Dobra. No. No przecież ja tego tak nie przejdę, nie ma bata. Ja pierdolę, co za głupia gra. No i przejdź to teraz, drogi Panie Boże. Tam też rzucę. I tu rzucę. A żeby wam było miło. Hie, hie, hie. Klaus. Ach, Boże, udało się. Save. Nie ma bata. Klaus, udało się. Granaty czynią cuda. Zablokuj drzwi? Co to znaczy? Szybko. A, dobra, zablokowałem, skarbie.
Hurry!
O, Jezus, udało się. Uciekaj, przebierzmy się. Czuję ich oddech na dupie. Klaus.
Here's your new uniform and take those ID papers.
No biorę, na E biorę. Dobra, jestem. O Boże, udało się.
From now on, you are an Italian war hero, Gino Corelli.
Gino Corelli. Spoko, Corelli, Gino Corelli.
Let me do the talking.
Miło. I mamy tłumik. Dobra, schowałem broń. Ale jazda. Czuję się.
You should holster your weapon, so as not to raise suspicion.
Spoko, spoko, mam schowaną, Klaus. On trochę wygląda jak mechanik. Dzień dobry.
Was haben Sie hier zu suchen? Ich bringe den italienischen Kriegsheld Gino Corelli zum Transport von Carrière nach Genua.
No, ja jadę do Genui na wczasy.
Ich muss Ihre Papiere sehen, Herr Corelli.
Widzisz to, Klaus?
Nehmen Sie den LKW hier.
Hans i w ogóle?
Entra nel camion, Gino.
No, to się nie... To się pałuj, synku. Mówiłem, super to jest. Dobra, Klaus, przechytrzyliśmy drani. Je, je, je.
Now don't relax too much. That was the easy part.
To była łatwa część.
You're going to have a hell of a time dealing with one Carrière.
Jeżeli to była łatwa część, to ja zawieszam zagrajmy. A to jest pierwsza misja, ludzie, ale oni się na nas dziwnie gapią. Dobra, cel osiągnięto. I tutaj w tym momencie, moi państwo, zrobimy sobie przerwę. Następna misja będzie też ciekawa. Troszeczkę szpiegowska, troszeczkę nie. Zobaczycie, ale równocześnie tak samo ciężka jak i ta. Także tu kilos53 i trzymajcie się wszyscy ciepło i przede wszystkim ciepło, bo jest zimno jak skurczybyk. Także cześć, cześć i czołem.